Jakie tam są. Jakie kurwa, no głośniej się nie da.
Ten mikrofon jeszcze tak dobrze zbiera, ale dobra, jedziemy dalej. Czy nie masz na to jakiejś specjalnej...
No nie, no zaraz to kurwa, ja mu też zaraz pokrzyczę, kurwa, że mu się też... Yy.
Według ciebie nie ma na to żadnej teorii?
No kurwa, no który tam się tak drze?
Nawet nie widać. A, to na kanapie, to dlatego nie widzimy. Dobra, Marcin, spokojnie.
Przecież to nie jest kurwa dworzec, ale to nie jest dworzec, kurwa, no. Jesteśmy w porządnym hotelu, a nie w dworcu, kurwa.
To nie jest konferencja.
Murański, stara szumowino, no i gdzie ty jesteś? Gdzie ty spierdoliłeś, powiedz, powiedz, gdzie ty jesteś? Dlaczego taki byłeś, kurwa, chojrak do gali High League pięć, a później kleks i do nory spierdoliłeś? Dlaczego? Wytłumacz to wszystkim.
Dzień dobry wszystkim, z tej strony Julia Przeździęk, T V Reklama. Ze mną jest Marcin Najman. Cześć, Marcin.
Ojciec chrzestny polskich freak fightów, witam was serdecznie, witam cię, Julka. Pamiętajcie, że już niebawem, jeszcze przed galą Fej, yy, kurwa, stop, jaki Fej, ja już tam nie walczę. Przed galą Ha, nie wiem, gdzie walczę, no, aż tak u głowy nie mam rozbitej.
Hajlik.
Przed galą High League sześć.
Tak jest, wracasz prosto.
Zobaczycie, zobaczycie, zobaczycie. Będziecie mogli już dostać książkę Ojciec Chrzestny Polskich Freak Fightów, którą wydaję. Nie sugerujcie się tym, że to zapominam. Każdy bokser trochę zapomina. E, ale to będzie naprawdę mocna pozycja, jeśli chodzi o lektury najbliższego półrocza.
Jestem ciekawa, czy dzisiaj na nagrywkach spotkałeś swojego rywala, czyli Jacka Murańskiego, który e, trochę się ostatnio z tego internetu wycofał, co też bardzo mocno na swoich materiałach podkreślasz.
Nie wycofał się, tylko po prostu spierdolił. No spierdolił po tym, jak wjechałem w niego z buta na High League pięć i, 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 i po prostu tam walnął kleksa. Mogą to potwierdzić wszyscy ochroniarze. Zaczęło tak, no tak, taki odór od skunksa było czuć, że po prostu łeb chciało upierdolić w pewnym momencie. Natomiast całe szczęście nie trwało to wszystko długo. Zaszył się w norze, szukałem go, bo górale mi pokazywali, gdzie się gdzieś tam w norze ukrywa na Kasprowym. No starałem się go wykurzyć z tej nory ciężko. Jadę tam jeszcze raz, no może się uda jakimiś wołami go stamtąd wyciągnąć. Zobaczymy. No.
E, rodzina Murańskich ma bardzo dużo...
W każdym razie na, na nagrywkach go dzisiaj nie widziałem, yy, ale faktycznie potwierdzam, takie nagrywki dzisiaj były.
Jacek Murański słynie z różnych teorii spiskowych. Myślisz, że takiej aktualnie nie, gdzieś tam nie knuje na ciebie?
Mówi, że szykuje materiały na konferencję. Nie wiem tylko, czy mnie będzie tymi materiałami chciał napierdalać, czy, czy będzie chciał, nie wiem, co, co on zrobi, bo Słyszałem, że, znaczy on już ileś razy to mówił w jakimś tam jednym moim wyroku, to jest wyrok za groźbę, jest to wyrok grzywny, tysiąc złotych dostałem piętnaście czy siedemnaście lat temu i on się przyjebał do tego wyroku, chodzi z tą teczką i najfajniejsze, że kto to w ogóle głosi, tak? Głosi to facet, który siedział ileś lat za typowo kryminalne przestępstwa, gdzie w czterech oprawili tego nieszczęśnika u pani Jaworowicz i ten skurwiel chce mi zarzucać wyrok sprzed siedemnastu czy piętnastu lat, wyrok grzywny, tysiąca złotych za groźbę. Faktycznie pogroziłem gościowi, który moją ówczesną kobietę nękał, była to jego była żona. No i takie sytuacje się zdarzają. No, no i on, no, no, no i to, to, to jest cała ta, ta mentalność, ta podwójna moralność, właściwie moralność, że nie ma żadnej moralności, to jest, to jest, to jest, to jest zgnilizna moralna. Ten, e, więc ta zgnilizna moralna, ona ma czelność cokolwiek jeszcze mówić na temat kogoś innego.
Ty nie masz nic do ukrycia, a myślisz, że jest coś, z czym mógłbyś zdziwić Jacka Murańskiego?
Znaczy zdziwię go na pewno tym, że wpierdolę mu bardzo szybko i być może, chociaż nie, chociaż go może nie zdziwię, bo po tym High League pięć on wie, że dostanie wpierdol szybko. On już to wie, jestem przekonany i, i stąd też tak zniknął, no bo to za bardzo nie wiadomo, co teraz gadać. No. Yy, nie, ja się w ogóle nad takimi rzeczami nie zastanawiam. No. Ja nie mam nic do ukrycia, ale ja też jakby ja się w ogóle w takie brudy nie bawię, no bo co mnie tu, co, co mnie będzie tą, tymi aktami, kurwa, bił będzie mnie, no przecież to normalne jest, kurwa.
Ale komentować wszystkie jakieś akcje na YouTubie i na swoich mediach lubisz.
No. Ale to, no, ale to, ale, no, ale zobacz, co on robi, ale zobacz, co on robi. Ale, znaczy nie, ja komentuję życie społeczne, komentuję ważne sprawy, tak jak dzisiaj ustawę, gdzie rząd chciał pobierać y, podatek od zbiórek na y, nieuleczalnie chore dzieci. I to jest oczywiście szalony pomysł, to jest strzelenie sobie w stopę i już widzę, że y, y, na szczęście ta ustawa nie przejdzie z tego, co zapowiada premier. No, sprawy społeczne, czasami polityczne. Eee, kurwa, wątek zgubiłem.
W takim razie, jak według ciebie będzie przebiegała ta konferencja z Jackiem? Widziałeś wcześniejsze z jego udziałem, gdy walczył Mateusz i Jacek potrafił wejść e, na scenę?
Będzie już troszkę inaczej. Wiesz dlaczego? Bo ludzie już doskonale, wiesz, wiem co chciałem powiedzieć. Ludzie doskonale wiedzą, kim on jest. Ten człowiek sobie napisał na stroju podczas ostatniej walki Bóg, honor, rodzina. Rodzina, gdzie kilka dni wcześniej jego brat udzielił wywiadu, jak został przez niego skrzywdzony, gdzie on sam potwierdził, że brat go spłacił ten spadek, a później on pokazał mu inny ten, jak się to nazywa, testament i że brat jednak nic nie ma, czyli brat zapłacił, A ten mu pokazał testament, że jednak nowy testament, że to jednak nic nie ma i stwierdził, że to on i jego już zmarły ojciec taką wymyśli intrygę przeciwko jemu, jemu rodzonego bratu. Słuchajcie, to jest, to jest tak nikczemne, to jest taka zgnilizna, że to aż ciężko wierzyć. I on jeszcze ojca rodzonego, który już zmarł, wpierdala w te, w te szambo. Rozumiesz, to jest, to jest straszne.
Marcin, ile ty możesz zyskać, wygrywając tą walkę?
Wiesz co, na pewno ulżę społeczeństwu, bo to ile ja dostaję wiadomości. Poza tym, słuchajcie, dzisiaj byłem na live'ie. Na, na,
Nie reklamuj innego portalu mi. Gdzieś tam byłeś.
dobrze, w innym portalu byłem na wywiadzie, gdzie był live i dzwonili kibice. Czy wyobraźcie sobie, przez półtorej godziny nie zadzwonił żaden człowiek, który był jakby źle nastawiony, tylko wszyscy życzyli mi powodzenia i wszyscy prosili mnie, żeby tą gangrenę yy, po prostu yy, zniszczyć i wypierdolić z internetu raz na zawsze. Możecie to sobie zobaczyć. Półtorej godzinny live z dzisiaj. I to jest niesamowite. Ja czegoś takiego jeszcze nie przechodziłem, żeby cała Polska była za mną w tej walce. Więc ja czuję odpowiedzialność. Naprawdę czuję odpowiedzialność, bo ja tych ludzi nie mogę zawieść, ale przede wszystkim ja nie mogę zawieść siebie. Ten skurwiel ruszył moje, moje dziecko. To, to nie tylko moje, bo już mówiłem to, i Mitra, i tego rodzonego brata. To jest, to jest taki skurwysyn, że to aż ciężko sobie wyobrazić.
Marcin, wczoraj też się odbyła konferencja Fejmu, e, gdzie twój poprzedni rywal, czyli e, Paweł Jóźwiak, był uczestnikiem konferencji wraz z Boxdelem. Jestem ciekawa, kto według ciebie e, wypadł wczoraj lepiej na panelu?
Nie no, Bąbel jak zwykle się skompromitował. No to, yy, to najpierw napuszczanie szesnastolatka na, na to, żeby gadał jakieś głupoty o Jóźwiaku. Później na face to face pięścią uderzyć gościa, który jest kompletnie na to nieprzygotowany. To jest, to jest tylko pół levelu wyżej od zgnilizny murańskiej. Naprawdę.
A czy ty, jak byłbyś na miejscu Pawła, to nie, nie spróbowałbyś właśnie oddać?
Nie, ja bym mu wypierdolił od razu na ten, na ten, na, na, natomiast nie mówię, że on chciał wyjść. No nie, no ja oczywiście, żebym mu z miejsca oddał, natomiast przecież to nie o to chodzi, oni się mają bić jutro. Face, mnie, mnie w ogóle denerwuje, jeżeli ktokolwiek uderza kogoś na face to face, ale zwykle to były jakieś liście, coś. No jak można pięścią uderzyć z partyzanta człowieka nieprzygotowanego do tego? To jest, i to jeszcze tam nogi na górę, już jak pan już tak nie wiem, kurwa, te, te ciosy to tak. Życzę Jóźwiakowi, żeby po prostu wygrał i żeby tego popaprańca zniszczył. No.
Ja widziałam w jakimś materiale chyba, że powiedziałeś, że miał farta w walce z tobą i będzie to ciężkie, żeby ten fart przy, przydarzył mu się ponownie.
Tak, tak, tak. Znaczy to był fart, no Paweł mnie utrzelił, Paweł mnie trafił tak, że jak mnie nikt nie trafił nigdy. Paweł mnie znokautował ciosem, to nawet nie wiem, czy był podbródkowy sierp, sam Paweł chyba nie wie, co to był za cios. Natomiast to był... Ja mu jakby oddaję wszystkie należące mu się gratulacje za to zwycięstwo, bo on mnie trafił i wygrał. Natomiast nie sądzę, żeby po raz drugi mu się tak trafiło, no. Więc pewnie będzie miał cięższą przeprawę. Natomiast wierzę, że na tyle jest przygotowany, że sobie z bąblem poradzi, no.
Dziwi mnie to, że to jest właśnie rywal, który ciebie znoka- znokautował w bardzo e, szybkim czasie, a ty cały czas tak pozytywnie się o nim wypowiadasz i odbierasz.
Bo on mi nic, bo, bo tak jak on mnie kiedyś wkurwiał przed laty, to być może też z tego powodu, że my się nie znaliśmy. I on być może mnie nie znał i też zbyt dużo ludzi słuchał na boku i w ten sposób się do, w stosunku do mnie zachowywał. Wtedy mnie naprawdę wkurwiał, ale ja już przed walką, przecież już wiecie dobrze, że nie było już żadnych między nami złych emocji. I ja naprawdę doceniam to, co on zrobił. On pokonał człowieka, który, co by nie mówić, dwadzieścia cztery lata walczy, facet wyszedł, jest starszy ode mnie. To oczywiście, że jest starszy, nic nie znaczy, bo w sportach walki też chodzi o przebieg, więc ten przebieg u mnie jest strasznie duży. Ja jestem już po czterech operacjach, kolejna piąta po walce będzie też robiona, więc jakby, bo jeszcze będę chciał chwilę być może tych, tych, tych przygłupów ponokautować, więc, e, więc tutaj na pewno miał handicap, że miał jakby no nierozbite ciało, ale ja naprawdę jestem w pewnego rodzaju pod wrażeniem tego, co on zrobił. On mnie naprawdę znokautował. I tu nie ma jakby tłumaczenia, że wyszedłem najgrubszy w swoim życiu, kurwa, sto dwadzieścia kilogramów, no to przecież ja w ogóle nie powinienem tyle ważyć, a co dopiero wychodzić do walki? To jeszcze zbijałem do stu dwudziestu. No, no dzisiaj ważę sto dwanaście, ale jeszcze będę zbijał, bo mam nadzieję, że zrobię redukcję do stu pięciu. Mm, Także ja mogę mu tylko tego pogratulować. Obiecał mi rewanż i oczywiście, że w tym rewanżu zrobię wszystko, żeby go stuknąć tak samo szybko i go znokautować. Natomiast to będzie tylko jakby się działo w oktagonie. Poza oktagonem ja, ja go lubię. I to jest, okazało się, że jednak trzeba się dobrze poznać, żeby móc sobie o kimś wyrobić zdanie.
A jak myśl, myślisz, dlaczego Paweł zawsze się odsuwa od Prime'u?
Od czego?
Od Prime'u.
Wiesz co, no to musiałabyś już pogadać z Pawłem, Julka, bo to ja nie wiem, ja, ja, ja nie, wiesz, jakby nie wiem, jakie tam są, jak kurwa, no głośniej się nie da.
Ten mikrofon jeszcze tak dobrze zbiera, ale dobra, jedziemy dalej. Czyli nie masz na to jakiejś specjalnej...
No nie, no zaraz, kurwa, ja mu też zaraz pokrzyczę, kurwa, że mu się też... Yy.
Według ciebie nie ma na to żadnej teorii?
No kurwa, no który tam się tak drze?
Nawet nie widać. A, to na kanapie, to dlatego nie widzimy.
Przecież to nie jest kurwa dworzec, ale to nie jest dworzec, kurwa, no.
Dobra, Marcin, spokojnie.
Jesteśmy w porządnym hotelu, a nie w dworcu, kurwa.
To nie jest konferencja, to nie jest konferencja gali freakowej.
Dobrze, proszę.
E, nie masz na to żadnej teorii, rozumiem. Dlaczego Paweł e, tak się odsuwa od Fejmu?
No co? Nie, wiesz co, nie wiem, to nie są w ogóle moje sprawy. To nie są w ogóle moje sprawy.
Ale pewnie twoją sprawą jest e, w jakimś stopniu e, przeszłość Kamila Łaszczyka, bo wspomniałeś w jednym z materiałów, że e, opłaciłeś mu rywala na jedną z walk.
Nie tylko rywala, ale opłaciłem również jego gażę. On zawalczył na mojej gali, miał walkę wieczoru i ja zrobiłem tą walkę tylko pod wpływem tego, że uprosił mnie jego menadżer Jurek Mazur, żeby mu tą walkę zrobić, bo nikt w tamtym czasie nie chciał Łaszczykowi zrobić walki. Załatwiał sponsorów i załatwił mu walkę u mnie i ja mogłem zrobić tą walkę każdemu innemu, każdemu. A zrobiłem jemu, bo uprosił Jurek. I to jest jedyna relacja, jaką ja miałem z Łaszczykiem. I co dostałem w zamian? Kilka lat później podziękowanie w formie wiązanki bluzgów w swoim kierunku. No kurwa, no to jest, to jest tak niesamowite. No nic temu człowiekowi nie zrobiłem, nic. Oprócz tego, że dałem mu zarobić, dałem, opłaciłem rywala i zrobiłem walkę. I za to mi podziękował.
A jakie ty masz zdanie teraz na jego temat i na to, że wkroczył on w świat freaków właśnie?
Myślę, że odbiła mu już sodówka. No to zaczął straszyć Michała Kopra, który prowadzi portal Ring Polska, największy po-, polski portal bokserski, dlatego, że ten zrobił wywiad z jego byłym menadżerem. No, odkleiło mu się coś. No kurwa, no to jest, to jest po prostu, to on jest, on jest nienormalny. On jest, on się zachowuje, jakby był kurwa obłąkany, kurwa, no.
A jaką prognozę na jutro przewidujesz na jego walkę z Amadeuszem?
Nie wiem, pół na pół, natomiast wierzę, że Amadeusz wykorzysta swoją szansę, bo naprawdę to nie jest takie trudne. Trzeba tylko wbiec i go kurwa obalić. Nieważne, czy go obali z, z góry, czyli z klamry, czy jak wejdą do jakiegoś zwarcia, czy z klamry go obali, czy wejdzie mu w nogi, on go musi obalić. Jak go obali, jest po Łaszczyku, będzie bezbronny jak żółw na plecach.
Teraz sobie przypomniałam, że Jacek Murański odsunął się właśnie trochę od internetu, ale jego syn również. Czy słyszałeś może, co się dzieje z Mateuszem?
Znaczy przez jakiś czas z tego, z internetu wiem, że przebywał na oddziale zamkniętym. No co mnie w ogóle nie dziwi, no bo jak jeździł do tego szpitala i pokazywał krwawiące jajo, no to przecież zamiast na neurologię to na pewno zawieźli go kurwa na oddział zamknięty, bo przecież zobaczyli, że to jest debil, no. No debil, no funkcjonuje tu debil gdzieś, no, no twierdzi, że mu z jaja kurwa krwawi, no.
Marcin, a jaką ty usłyszałeś najdziwniejszą e, teorię na swój temat?
Na mój?
Mhm. Tak wiesz, po prostu przez całą karierę, jak patrzysz, jak ludzie komentowali, co tak wiesz, ciebie najbardziej gdzieś tam e, zostało tutaj w pamięci? Masz coś takiego?
Nie, bo ja w ogóle się tym nie zajmuję.
Totalnie, nie?
Ja robię swoje.
Nie wiem, czy wiesz, ale ostatnio było strasznie głośno o Popku. On teraz wyleciał za granicę.
A ty znasz jakąś taką?
Nie, nie, właśnie byłam ciekawa, czy wiesz, czy coś ci tak utkwiło w pamięci, tak po prostu spytałam.
Nie, ja nie znam, nie, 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 nie.
E, Popek teraz wyjechał za granicę robić swoją płytę. Ostatnio było o nim dość głośno. E, Jestem ciekawa może, czy proponował tobie e, walkę kiedykolwiek.
Wiesz co, były takie pomysły, jeszcze gdy obaj byliśmy w Fame M M A. Natomiast teraz chyba już nie ma na to w ogóle klimatu. Natomiast wiem, że coś się zmieniło, bo przed walką w Prime mówił, że już tam nie będzie żadnych walk, toczył coś tam, coś tam. A teraz wiem, że tam wyzywa kogoś do walki, więc coś tam się musiało zmienić.
A śledzisz jego karierę? To, co się dzieje teraz wokół niego?
Znaczy, no widzę tak jak, no, tak jak wszyscy widzimy w internecie. No trudno nie widzieć, że walczył w boksie z Don Patusem. Yy, oni się dziwią, że Prime sprzedał mało pay-per-view. No jak mógł sprzedać dużo, jak ten kurwa Don Patus, on se... Przecież jakie te emocje taka walka mogła wzbudzić, skoro Popek miał z nim boksować. Popek, który w życiu nie stoczył walki bokserskiej, miał z nim boksować. No przecież to, jest, przecież to było głupie. Gdyby to było M M A, oni by sprzedali dwa razy więcej pay-per-view. No ale tamten kurwa obsraniec w M M A się nie, nie potrafi, nie chce, nie, nie umie, boi i tyle, no.
Co do walki M M A, to jeszcze może powrócimy trochę do takich zawodowych, czyli walki, e, która ma się odbyć między Arturem Szpilką a Mariuszem Pudzianowskim. E, jak tutaj według ciebie e, stawiasz szansę? Kto, kto według ciebie może to...
Faworytem jest Pudzianowski, bez, bez dwóch zdań. To jest M M A, to nie jest boks.
Okej.
Także tutaj no, na sportowo to trzeba ocenić, bo widzę, że tam nie mają, nie chcą ze sobą jakiegoś tam trash talku toczyć, takie tam delikatne zaczepki, uszczypliwości, ale wszystko na jakimś tam poziomie. Więc no, myślę, że na pewno Mariusz Pudzianowski jest faworytem, ale oczywiście Szpilka nie jest bez szans. No to wiesz, no to, to, to nie jest też tak, że to jest taki bardzo głęboki underdog. Spokojnie, no to jakbym miał postawić to sześćdziesiąt pięć trzydzieści pięć.
Jestem ciekawa, co słychać u Rychy Szczeny.
Urycha?
No?
Nie wiem.
Urycha, może Urychy, Urycha.
Urychy, rychy, szczychy, szczeny, szczychy.
Rychu Szczena, bo widziałam parę właśnie gdzieś tam e, zapytań o niego.
Słuchaj, no ma rekord całkiem niezły, no jeden jeden, tak? W pierwszej walce odprawił w parę...
Lepszy od twojego.
Tak. No nie, nie, dlaczego? Ja w M M A mam chyba pięć pięć. Podobny.
Jesteś...
Proporcjonalnie, proporcjonalnie bardzo podobny. Rychu Szczena w pierwszej walce tam zniszczył jakiegoś tam kurwa zjeba w kilka sekund. No w walce ze mną przegrał w kilka sekund, no i ma rekord jeden jeden i pewnie czeka na propozycję, no.
Właśnie jestem ciekawa, czy nie kontaktował się z tobą, bo ja go tak, wiesz, pamiętam za czasów właśnie, e, gdy jeszcze były, była twoja gala.
To było półtorej roku temu, gdzie Rychu po walce bardzo, bardzo mocno świętował, nawet nie wiem, czy nie przed walką, i tak troszkę jego temat poszedł w zapomnienie, a ludzie jednak go gdzieś tam polubili bardzo.
Wiesz co, no, pamiętają, nie no, ludzie go pamiętają z tego programu, z tego roweru.
No też, też.
Natomiast nie, nie zapominajmy, że on nie stoczył tylko jednej walki ze mną. On ma rekord jeden jeden i ja uważam, że któraś z freakowych federacji pewnie się prędzej czy później o niego upomni.
Zapewne śledzisz wywiady, różne materiały, więc pewnie też słyszałeś wypowiedź trenera Zbigniewa Raubo na swój temat. Masz jakąś odpowiedź?
Zacznę od końca, bo trener mnie pozdrowił i ja trenera również bardzo serdecznie pozdrawiam.
No i super.
Wiem, że trener nie, nie w najlepszych pewnie e, przymiotnikach ocenił e, e, moją karierę sportową, natomiast tak, trener dobrze uważa, jako jeden z nielicznych pamięta, że ja nie wywodzę się z boksu, tylko z kickboxingu i to jest prawda. I on pamięta, nie wiem skąd, ale on to jako jeden z nielicznych pamięta. Druga sprawa jest taka, że chyba nie do końca też trener widział wszystkie moje walki i chyba nie do końca też obiektywnie wszystko potrafił jakby ocenić, bo nie sądzę, żeby był fanem moim i śledził te pojedynki. Być może zna któreś akurat te nieudane, a, a przecież skąd miał widzieć te, na których dobrze mi szło. Natomiast ja trenerze, do trenera się zwrócę. Trenerze, ja jestem w tym biznesie naprawdę bardzo długo. Ja pamiętam galę w Łodzi w dwa tysiące pierwszym roku, gdzie walczyłem z Dawidem Kosteckim i pamiętam, jak po ważeniu widzieliśmy się w hotelu, siedzieliśmy przy jednym stoliku, opowiadał trener wtedy, nie pamiętam komu, chyba Andrzejowi Gmitrukowi, był takim kapelusz Andrzej Gmitruk, o Wojtku Bartniku, że nie chce przyjeżdżać do Warszawy trenować, że ma medal olimpijski, może dlatego, ale przecież trener też ma medal i, i też by co zrobić. Pamiętam nawet takie dyskusje, więc trenerze, my się tak naprawdę znamy dużo dłużej, dużo dłużej niż trenerowi się może wydawać. Ja nawet byłem wtedy przy jednej, e, przy jednym stoliku, wtedy siedzieliśmy. Łódź, listopad dwa tysiące pierwszy. Rozmawiał trener z Andrzejem Gmitrukiem o Bartniku, który nie chciał przyjeżdżać na treningi do Warszawy. Wtedy był trener, e, głównym trenerem grupy Knockout Promotion. Na tej gali walczyłem z Kosteckim. Natomiast trener nie musi być moim fanem, ale ja jestem fanem trenera.
Tak.
I tyle w temacie. Serdecznie pozdrawiam.
Artur Binkowski. Jestem ciekawa, czy widziałbyś tego człowieka w świecie frików.
No, za czasów M M A V I P na pewno to tam to było to było miejsce dla niego. Krzysztof Rutkowski, Bendasy, Rutkowski, tak, to się wszystko mogło zgadzać. I szczena, Rychu Szczena na dodatek. Natomiast, natomiast e, dziś, kurczę, ciężko mi powiedzieć, bo dla mnie on nie do końca jest to wszystko takie zabawne, jak się wszystkim wydaje w internecie, bo dla mnie Binkowski, Artur Binkowski jest taką troszkę To jest smutna postać dla mnie. Pamiętam go, chciałem mu dać szansę na Narodowym, miał walczyć ze mną. Jego niektóre wypowiedzi antysemickie, które były absolutnie nie do przyjęcia wtedy. W ogóle, znaczy w ogóle dzisiaj nie do przyjęcia. Musiał z tej karty zostać usunięty po tych wypowiedziach. Yy, natomiast yy, szkoda, bo ja go poznałem w dwa tysiące piątym roku, jak walczyłem w Stanach Zjednoczonych. Przyszedł na tą galę, ktoś nas tam poznał i, i on się wydawał bardzo fajnym, takim rezolutnym i bystrym gościem. Co się z nim stało? Na później w dwa tysiące, przepraszam, w dwa tysiące siódmym roku walczyliśmy na jednej gali, gdzie Cunningham walczył z Włodarczykiem, ja walczyłem z takim Sapunem z Białorusi i on też walczył. To później się widzieliśmy trzy lata później i też był normalny. W sensie był w trybie normalnych. Co się z nim stało, że trochę, no trochę odkleiło mu się, nie wiem. Natomiast jest to smutne, jest to przykre i mi tego chłopaka jest szkoda. Ja był czas, że chciałem mu naprawdę pomóc. E, natomiast no, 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 samo to, że tutaj przyjeżdża, no to przecież to przecież to też dzięki mnie tutaj mógł przyjechać, miał za to jakieś przecież pieniądze, że na konferencję przyjechał, mógł jakoś funkcjonować.
W jaki sposób kontaktowałeś się?
Hotel miał tu opłacany, to nie był oczywiście Marriott, no ale mógł funkcjonować, no. Natomiast yy, później zaczął znowu gdzieś jakiś tam gdzieś obrażał, bo gdzieś kogoś posłuchał, jakiś bzdur, kurwa, yy, kogoś tam. Ja też sobie nie mogę pozwolić, żeby tak, tak to wyglądało, więc jakby ja, ja rozumiem, że jest, jest to przykra postać, szkoda mi go, no ale z drugiej strony, no, no cóż ja poradzę, no poza tym ja też nie mogę jakby nie, nie, nie reagować na to, co słyszę, no. Było do pewnego momentu okej, później rozmawiałem z nim osobiście, on wiedział, że jest wszystko tak, jak ja mówię, a, a później zaczął znowu gdzieś, bo coś Cygan powiedział, Kostecki na mnie, bo mnie obrażał. Tylko że Kostecki mnie obrażał dlatego, że jako pierwszy w tym kraju powiedziałem, że poszedł na samoukaranie, kurwa, i w związku z tym musiał sprzedać kolegów, bo musiał wyjawić wszystko tak, jak jest. Byłem pierwszy, który to powiedział. Okazało się, że miałem rację, miałem pra- powiedziałem prawdę. I ten z, o umarłych albo dobrze, albo wcale, więc już nie będę może tego kontynuował, bo on w odwecie mnie obrażał, nie mając na to żadnych podstaw. I Binkowski powtarzał takie bzdury, kurwa, no, no i szkoda, no, bo yy, natomiast w ogóle go szkoda. Ja mu chciałem też pomóc, chciałem mu mecenasa załatwić, bo on cały czas siedzi tam po te parę miesięcy, bo, się, bo ma zakaz kontaktowania się z dziećmi. W tej sprawie też chciałem mu pomóc, no ale żeby komuś pomóc, to ktoś musi tej pomocy chcieć, a widać on chyba nie za bardzo chce.
Marcin, bardzo dziękuję Tobie za rozmowę.
Dziękuję bardzo.